W ostatnim materiale short pod tytułem Ten chapter to kolejna porażka Dead by Daylight poruszyłem temat najnowszego killera oraz nieprzychylnych opinii skierowanych w jego stronę. Na samym końcu filmu wspomniałem, że w osobnym materiale opowiem wam, dlaczego najnowszy chapter został tak opluty przez Behavior. Tak, dobrze usłyszeliście. Opluty. Z tego co mi wiadomo, początkowo mieliśmy się spodziewać całkiem innego killera niż rzeczywiście dostaliśmy. Ale Behavior jak zwykle namieszało i wyszło jak wyszło. Także jeśli was zaciekawiłem, to koniecznie oglądajcie do końca, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Zanim otrzymaliśmy jakikolwiek teaser lub przeciek dotyczący najnowszego chapteru do Dead by Daylight, wśród społeczności krążyła plotka, głosząca, że najnowszy killer ma być postacią licencjonowaną. No i tak zasadniczo miałoby to sens, jako że od siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Behavior wypuściło kolejno licencyjnego Pinheada, oryginalną artystkę, licencyjną Sadako, oryginalnego Dredge'a, licencyjnego Weskera, oryginalnego Knighta. Więc teraz, czysto teoretycznie, powinna pojawić się jakaś licencyjna postać. Dlaczego więc dostaliśmy kolejnego oryginalnego zabójcę, a w dodatku jeszcze z dwoma oryginalnymi ocalałymi? I tutaj pozwólcie, że was zaskoczę. Ten chapter z początku nie miał być oryginalny. To kim w takim razie miał być najnowszy zabójca dodany w P T B sześć kropka sześć kropka zero? Może najpierw połączmy sobie kilka faktów, począwszy od samego wyglądu naszego killera. The Skull Merchant, a dokładnie jej broń, to dwa wielkie kolce, którymi przebija swoje ofiary. Według trailera zamieszczonego na kanale Dead by Daylight oraz według tego, co widzimy na samym P T B, mapą należącą do nowego killera miały być zreworkowane Shelter Woodsy. W nadchodzącym patchu otrzymają one nowego maina, przypominającego nieco stację badawczą. Sam killer zna się na elektronice, być może nawet posługuje się sprzętem z przyszłości. No i jeszcze Tomori. Banalnie proste, wygląda, jakby było wykonane na szybko i w dodatku łudząco przypomina Memento Mori Krugera. Moi drodzy, killerem, którego mieliśmy ujrzeć w chapterze dwudziestym siódmym, nie miał być The Skull Merchant, miał to natomiast być Predator. No spójrzcie sami. Kolce, którymi włada Adriana, są praktycznie identyczne jak te, którymi zabijał Predator. Mapa, na której została ona umieszczona, najprawdopodobniej miała być obozem głównych bohaterów oryginalnego filmu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Elektronika, którą również posługiwał się antagonista w filmie, no i Memento Mori. Nie wydaje wam się nieco dziwne, że ocalali po prostu wstają z ziemi, nawet się nie obejrzą za siebie i nagle zrabiają ostrze w brzuch? Może to dlatego, że Predator miał początkowo wchodzić w tryb kamuflażu, aby stawać się niewidzialnym dla ocalałych. Dlatego przy wykonywaniu Mori mieli oni początkowo nie dostrzegać zabójcy. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale jak dla mnie wszystko to jedna wielka układanka, która na dodatek do siebie pasuje. Przecież Behavior nie tworzyłoby oryginalnego D L C tylko po to, aby wpakować tam dwóch oryginalnych ocalałych. A jeśli tak, to jestem szczerze zdziwiony.
Każde D L C, które zawierało więcej niż dwie postacie, było licencyjne. Stranger Things, Resident Evil, Resident Evil Projekt W. Wszystko wskazuje na to, że do gry miał zostać dodany właśnie Predator. I to są niezbite dowody. No i ostatnia, w sumie najbardziej zadziwiająca kwestia tej całej awantury. Dlaczego Predator ostatecznie nie został dodany do gry? Na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć w stu procentach legitnie, natomiast najprawdopodobniej Behavior po prostu natrafili na problemy z uzyskaniem licencji. Dlatego też na ostatnią chwilę musieli wszystko zmieniać. Design killera, jego moc, może i nawet mapę. Czy im się to udało? No poniekąd tak, a bynajmniej na tyle, aby nie naruszać praw autorskich Predatora. Natomiast co by nie było, jakieś tam pozostałości wciąż pozostają dostrzegalne. A wy co myślicie o koncepcie Predatora w Dead by Daylight? Czy byłby on lepszą alternatywą dla The Skull Merchanta? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się!